Szanowny panie prezydencie, drogi panie marszałku, panie przewodniczący, panie premierze, panowie ministrowie, drodzy parlamentarzyści, oficerowie, ekscelencje, drodzy samorządowcy, rodziny wołyńskie, drodzy mieszkańcy pięknego miasta Chełma. Zbrodnia ludobójstwa wołyńskiego jest częścią naszej narodowej, wspólnotowej, polskiej świadomości. Także dziś w XXI wieku, bowiem wiele ran jeszcze się nie zagoiło i wiele rodzin wciąż cierpi traumę tego, co wydarzyło się 82 lata temu. Była to bowiem zbrodnia okrutna. Zbrodnia okrutna od samego początku, od lutego 1943 roku, od Parośli, przez krwawą niedzielę 11 lipca roku 43, aż do roku 45, do Przemyśla i do innych miejscowości po roku 1945 była to wciąż zbrodnia okrutna. Okrutne metody stosowali ukraińscy nacjonaliści, chcąc wymordować Polaków tylko dlatego, że byli Polakami. W wyniku tego okrucieństwa życie zakończyło około 120 tysięcy naszych rodaków. 1500 miejscowości zginęło z mapy świata. Jedna z takich miejscowości pokazuje skalę tego okrucieństwa, choć ta skala powtarzała się we wszystkich miejscowościach. To Aleksandrówka, gdzie na 94 ofiary 25 z nich było dziećmi. Dziećmi czteromiesięcznymi, czternastoletnimi, mordowanymi w sposób okrutny. Ta zbrodnia jest też w naszej narodowej, wspólnotowej świadomości i boli nas bardzo, bo była to zbrodnia sąsiedzka. Zbrodnia wykonana na swoich sąsiadach, z którymi mieszkało się i żyło przez dekady. Była to zbrodnia zaplanowana, ale też zbrodnia rabunkowa. Tak, my Polacy mamy prawo do tego, aby pamiętać o ludobójstwie wołyńskim, niezależnie od zmieniających się czasów i okoliczności. I będziemy pamiętać.
Nie ma bowiem, moi drodzy, moi rodacy, szanowny panie ambasadorze i drodzy państwo, nie ma narodów wybranych do przeżywania swojej historii, swojego bólu i swojego cierpienia. Nie ma narodów wybranych do przeżywania swojego cierpienia z przeszłości, z dziś, z teraźniejszości i nawet z przyszłości. Nie możemy zgodzić się na to, że odmawia się nam, Polakom, prawa do pochowania ofiar ludobójstwa wołyńskiego, bo nie o zemstę oni wołają. Wołają o krzyż, wołają o grób, wołają o pamięć. I jako przyszły prezydent Polski jestem zobowiązany mówić ich głosem, nikt mnie z tego nie zwolnił. My już, drodzy Państwo, jesteśmy takim narodem, że gdy czasem czy rządowi, czy politykom brakuje odwagi do tego, aby mówić prawdę, aby podnosić prawdę, to znajdują się tacy społecznicy, jak choćby w Domostawie, aby pokazać, jak wyglądała ta zbrodnia. To znajdują się tak odważni i pracowici samorządowcy, jak prezydent Jakub Banaszek i samorządy takie jak Chełm, które o prawdę się biją. To są takie instytucje jak Instytut Pamięci Narodowej, który dochowując wierności naszym rodakom, podnosił zawsze sprawę ofiar ludobójstwa wołyńskiego i dochodził prawdy i sprawiedliwości. Dlatego z wielkim uznaniem dziś spoglądam na pana prezydenta Banaszka, na wszystkich współpracowników pana prezydenta, na wszystkich mieszkańców Chełma. Dziękuję parlamentarzystom z rządu Zjednoczonej Prawicy za to, że wsparli inicjatywę budowy tego ważnego, unikatowego muzeum, które powstać musi. Nawet wbrew decyzjom Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego obecnego rządu. To muzeum musi powstać i to muzeum będzie zawsze miało wsparcie prezydenta Polski. To, jak mówił pan prezydent, miasto szczególne, miasto ratownik, miasto pełne miłosierdzia, miasto, które jako pierwsze otworzyło swoje serca, ale też swoje mieszkania, swoje możliwości dla tych wszystkich Ukraińców, którzy uchodzili po brutalnym ataku Federacji Rosyjskiej na Ukrainę właśnie. To miasto ratownik pełne miłości i miłosierdzia. I szanowni państwo, zobaczcie, ile symboliki jest w postępowaniu samorządu Chełma. Gotowość do miłości, miłosierdzia, solidarności w obliczu brutalnego ataku Federacji Rosyjskiej, a jednocześnie odwaga i gotowość do tego, aby podnosić prawdę, bo prawda jest od tego, aby uleczyć i nas, Polaków, aby uleczyć Ukrainę i aby uleczyć raz na zawsze za sprawą ekshumacji nasze wzajemne relacje, bo mamy to samo zagrożenie, a tym zagrożeniem jest neoimperialna, postsowiecka Federacja Rosyjska. Dlatego, szanowni państwo, tak ważny jest ten drugi wymiar tej inwestycji. To Centrum Prawdy i Pojednania imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego, wspaniałego, wybitnego prezydenta Rzeczpospolitej, który jeszcze na długo przed swoją tragiczną śmiercią mówił Polakom, mówił całej Europie, jaka jest istota imperializmu postsowieckiej Federacji Rosyjskiej, jakim zagrożeniem jest Federacja Rosyjska i dla Ukrainy, i dla Polski, i dla całej Europy. Prezydent Lech Kaczyński, człowiek wolności, solidarności i pojednania krajów Europy Wschodniej, ale także centralnej. Świadomy tego, że największym zagrożeniem dla naszej wspólnej wolności jest właśnie Federacja Rosyjska. I w życiorysie tego prezydenta i w tym centrum, w pojednaniu przez prawdę szukać będziemy, wierzę w to, panie ambasadorze, drodzy państwo, naszej wspólnej przyszłości bez agresywnej i silnej Federacji Rosyjskiej na naszych terenach, na które wejść nie pozwolimy. Jeszcze raz, szanowny panie ambasadorze, jako prezydent elekt chciałem oficjalnie zwrócić się do ekscelencji i do prezydenta Zełenskiego o możliwość podjęcia pełnoskalowych ekshumacji na Wołyniu. Polacy czekają na tą prawdę, a ludzie, polskie rodziny i rodziny wołyńskie wciąż cierpią w związku z traumą, która wydarzyła się 82 lata temu. Musimy to zrobić dla naszych relacji. Musimy to zrobić po to, aby Polska i Ukraina pojednały się tak naprawdę I za sprawą prawdy, która jest nam bardzo potrzebna, bo zagrożenie, które jest na wschodzie i które wszyscy oglądamy, jest zbyt potężne i zbyt poważne. I odpowiedzialność po stronie Ukrainy, odpowiedzialność, na którą czekają Polacy, jest dzisiaj wielka. Proszę, panie ambasadorze, jeszcze jako prezydent elekt o rozpoczęcie pełnych ekshumacji na Wołyniu. Drodzy Państwo, i na sam koniec. Chcę Państwa dzisiaj wszystkich przekonać. Przy tej okazji chcę Państwa wszystkich przekonać, że niepodległość, suwerenność i wolność to wielka odpowiedzialność. To wielka odpowiedzialność nie tylko prezydenta, ale odpowiedzialność nas wszystkich. To wielka odpowiedzialność, a w tej odpowiedzialności spotykają się ze sobą z jednej strony brak zgody, a powiem nawet pogarda dla ukraińskich nacjonalistów, którzy mordowali kobiety i dzieci, a w tej samej odpowiedzialności łączy się pogarda dla żołnierzy Federacji Rosyjskiej, którzy mordują dziś na Ukrainie. Tak, wolność, suwerenność i odpowiedzialność to możliwość mówienia swoim głosem przy sprawach trudnych i przy sprawach najważniejszych. A Polska na swoją niepodległość zasłużyła, a prezydent Polski będzie mówił głosem wolnych Polaków. Cześć i chwała ofiarom ludobójstwa wołyńskiego. Niech żyje wolna Polska. Dziękuję bardzo.